Cześć, jestem Emilka. Właśnie dzisiaj Wam pokażę, kochane widzki, jak ja robię swój makijaż. Tutaj mam pokład, taki bardzo ładny i ten pokład bardzo pięknie przykrywa twarz, jest super. Teraz go nakładam na dłoń, tylko tak malutko, żeby nie, nie przesadzić, żeby on nie było go za dużo. O, to mi wystarczy. Teraz będę smarowała twarz, całą twarz tym pokładem. O, on jest bardzo super i świetny jest. Muszę trochę go muszę wziąć, żeby na całą twarz pokryć. Mm. O. Jeszcze troszeczkę. O, jeszcze troszeczkę wzięłam na palec. I całą twarz smaruję. Mamy przepiękną pogodę na dworze. Jest super dzień. Mm, dobra, wystarczy. Teraz zamykam ten pokład. Teraz wezmę puder na twarz. O, i jeszcze mam do tego pędzelek do pudru. Teraz maczam pędzelem o puder. I teraz blenduję twarz pudrem do twarzy. U. No i teraz nie mówię, bo skupiam się na tym, yy, co robię teraz. U. Teraz będę mówić. Tylko teraz się skupiam, co robię. Teraz blenduję nosek. Odrobinę na nosie też może koniecznie puder. I na czole. U. O.
O, super. Dobrze. Teraz następnie weźmiemy paletkę cieni. Zaraz Wam pokażę. O, tak ona wygląda. Są cztery takie przepiękne kolory. I właśnie teraz będę teraz będę maczać tym patyczkiem, tym grubszym gąbeczką na cień. Będę teraz i na powiekę teraz będę smarować oko i drugie powiekę będę smarować. O, jeszcze trochę. O. I już mi jeszcze drugą gąbeczkę, tak tutaj odrobinę na końcu powieki i drugą też. Muszę drugi raz smarować drugie powiekę. O, tak wystarczy. Dobrze. I teraz tutaj mam taki super tusz do rzęs. Cienie już odkładam, już mi nie będą potrzebne. Teraz jest potrzebny koniecznie tusz do rzęs, taki czerwony. I on bardzo fajnie przedłuża moje rzęsy. Ja mam, naprawdę mam, kochani widzowie, dziewczyny, mam y, takie naturalne swoje długie rzęsy. I teraz posmaruję Rzęsy tuszem. O, tylko że teraz nie będę mówić do Was, bo będę teraz będę malować rzęsy i będzie mi bardzo trudno mówić, bo to trzeba być skupionym i trzeba bardzo uważać na ten tusz, bo można za co wyjechać poza powiekę i rzęsy. O, drugie oko już jest. Na tym super, super jest oko pomalowanym rzęsem. I teraz drugie powiekę smaruję tuszem do, do rzęs. O, wystarczy mi już. Wystarczy już. Są przepiękne moje rzęsy. Odłożę tusz do rzęs. I teraz, teraz będziemy na koniec będziemy smarować takim błyszczykiem moim. Ale no szkoda, że nie możecie powąchać, bo, bo wy jesteście za kamerą, a jestem tutaj. Także no niestety, ale teraz dokładnie przepiękne usteczka trzeba pomalować, żeby one się błyszczały, żeby był taki błysk na ustach. Już mam usta pomalowane, to już koniec makijażu. I stawcie łapeczkę w górze, że Wam się podoba taki mój makijaż, nie codzienny, ale na jakieś tam, jakieś, jakieś tam uroczystości, na przykład na, na bal, czy na urodziny, do koleżanki, do kolegi. Możecie tak pomalować się.
Ściągnę opaskę. O, i tutaj mam piękne pasemki na włosach i z drugiej strony też. I tutaj mam taką ładną opaskę do włosów w kształcie Mikołajków. Także fajnie. I bardzo się cieszę, że mnie oglądacie. I do zobaczenia kolejnego filmu. Bye!